Witam wszystkich serdecznie. Jest godzina 21:20 i widzimy się w nietypowych okolicznościach. Ponieważ, jak widzicie, wpadło 395 punktów, a to oznacza jedno. Tadam! Przy okazji zrobimy print screena, bo pewnie zamieszczę post, jak tylko skończę to nagrywać. No właśnie. I wybadaliśmy 56 TP za przepustkę. Przy okazji kamuflaż na focha dostał jeden punkt, bo żeśmy oczywiście jeden punkt za dużo zrobili. No. No i cóż my to mamy? Gdzie jest ta piękna, ciężka ósemka premium Polska? Mam cię, dziadzie. <laughs> Ustaw jako podstawowy oczywiście. Okej, wygląd, bo mamy do niego kamuflaż. Zaraz zobaczymy, jaka pierwsza bitewka na tym będzie. O Jezus, jak ja się cieszę. Jest piątek, godzina 21:21. Nie sądziłem, że do 21:30 się uwinę i jednak się udało. Zastosuj i wyjdź, okej. Perki, braterstwo broni już mamy. Co ci tu może być potrzebne, co? Może orle oko ci damy, bo na pewno intuicję też ci dam. Snajper, oczywiście nakryty zawsze. Więcej krytów to więcej krytów. Okej. Okej. I ostatni. Ty masz intuicję. Okej, teraz tak, moduły. Moduły do ciebie. Jakie ja chcę? O ile dobrze pamiętam, że są właśnie hapeki z nagród dostaniesz za karę. Dalej dosyłacz. Okej, to już mi dużo dało. Celność ma dość dobrą, więc myślę, że skupiłbym się jednak na wencie. Zwłaszcza że mobilność ten czołg też ma dość dobrą. Bo 40 na godzinę do przodu, więc na tym bym się skupił, żeby jak najwyższy DPM był. No i cóż, to amunicja.
Trzy hajki. Dobra, załadujmy 5. O, taki rozkład nawet może być. Chociaż ja wiem, czy tyle tych hajków będzie potrzebnych. Tyle tych podkalibrowych znaczy się. Okej, dobra. Hop, hop i hop. A więc lecimy pierwszą bitewkę. Jak widzicie, 82 bitwy dzisiaj. A w ogóle właśnie, sprawdźmy statystyki. 525 bitew łącznie, czyli w sumie bariera psychiczna padła w tym momencie. No. Bo zawsze przy 400 już miałem dość psychicznie. No ale tym razem 525 udało się skończyć. 306, 300, nie, czekajcie, bo nie mam dodanego w ogóle dzisiejszego. Kurde. Plus. Dzisiejszego wyniku nie mam dodanego. I co do bitew, bitwy się zgadzają. Okej, czyli 501 za dużo biłem. Tak jest, 2 dni wcześniej skończyłem maraton. Ojej, <laughs> jaka misja w ogóle jest? Na ten czołg jest jakaś misja. Wygraj bitwę. To tak po prostu. Okej. No to co, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Jeśli się pożegnam, to jednocześnie pożegnam się ze streamem, bo powiem szczerze, że już mam serdecznie dość WOTA na dłuższą chwilę przez ten maraton. Ojej. Udało się bić. No, od razu mam 2 w bitwie. To 56 TP. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Się zastanawiam, jechać nim jak medem na heala, czy jechać nim jakoś normalnie jak heavykiem. No szczerze, mapka, która pod heavyki w moim przypadku to jest trefna. No dobra. Fucking finally. Ach, jak ja się cieszę, nie macie pojęcia. Bo mówię, to dla mnie oznacza jedno. Koniec męczenia się. Koniec. Jutro może wejdę na 20 bitew standardowo i to będzie wszystko. A nie kurde takie do tej pory, że wchodzę 80, 50, 100, 120. Nie wiem, rekordowo chyba było 112, no ale dobra, rozumiecie, o co chodzi, nie?
Bardzo, bardzo zwrotny ten pojazd jest, swoją drogą, to już mogę powiedzieć. Pytanie jak z celnością. Zaraz jak będą nam świecić chwila, to będziemy widzieć. Bo podobno ten pojazd jest dość celny. O. Czyżby tam coś stało jeszcze? Emil. Okej. Było widać, jak nad torami poleciało, a ja świecę Emil. Naszym, okej. Tego spróbujmy wyświetlić. Cofnął mi się Moraska. Emilek. Okej, widzę, nasz drugi 56TP pojechał na tego heala. Więc, może jednak. Okej, coś dingłem. Coś dingłem. By się spot jednak na ten chwilę przydał, o właśnie na przykład. Żeby Iska spotnęli. Tylko że jak na złość na Isa wrzuty nie ma, no. O, Lorka podjechała. Lorka podjechała w krzaki. Gdzieś tu. No cóż. Dalej tej lorki nieszczęsnej nie trafiłem, no. Co za gunwo. No dzięki. Dzięki tym elcem. O, siadło w końcu. Chyba że w ciemno wchodziło w tą drugą lorkę. Siadło. W ogóle to tanie pociski ma ten pojazd, więc wiecie. Kurde, Giesora nie widać. Ten Elc to się chce chyba doigrać. Żebym tylko wyczaił moment, w którym on jest pod górką i żebym mógł go strącić. Rykoszet teraz. Mówię, pytanie, czy w ciemno coś nie siadało wtedy. Wiecie co? Chyba się przestawię na ISA 3. I na Skodę.
W ogóle to team nam się złożył strasznie. Okej. Okej. Długo ładuje. Za długo ten czołg ładuje. Oczywiście samograj to nie jest. To już wiadomo, że samograj to nie jest jednak mimo wszystko. No ale ja zostałem tutaj sama, nawet nic nie widzę. A i pudło jeszcze. Jeszcze jedną bitwę pojedziemy. Ale ogólnie sytuacja się prezentuje, że nie wiem, czy coś w ciemno nie powaliło. W sumie mogłem miniaturkę zrobić. Zwłaszcza, że to będzie pewnie ta lepsza bitwa. Teraz to jest za późno. To prawda, ale... Okej, dobra, czyli pierwsza bitwa na kanał jest. Oprócz tego tu mam wybór na to podsumowanie. Okej, koniec. Ciekawy jestem, czy faktycznie mi w ciemno w tą lorkę wchodziło. Bo to było podejrzane. Że strzelałem w lorkę i nic z tego nie wynikało. Jeden strzał w ciemno, okej. Czyli nie jestem, mogę nie być z tego zadowolony, ale okej. Szkoda. Szkoda, że tylko jeden strzał w ciemno wszedł. Myślałem, że więcej weszło. No ale okej, lecimy następną bitwę. Czyli tak, średni start. Ale 5 punktów. 5 punktów przepustki.
Ciemno się robi w ogóle. Już. No okej. Zobaczymy, jak druga bitwa pójdzie. Długą lufę swoją drogą ten czołg ma. Przynajmniej na tym obrazku. Sam jest duży i jeszcze długa lufa. Okej. Dobra, zobaczymy, co z tej bitwy. Martwię się, że jest u nich BZ. Wiecie, o co chodzi. Ten czołg to jednak trochę papiór jest. Okej. Podjeżdżamy. Podjeżdżamy! To jest ostatnia bitwa na dziś. Dość. 84 bitwy. Dość. No, to 0. Jakie w dziesiątkę, jak za 0, ale chociaż. Kurde. Nie zdążyłem kliknąć. Znowu gąska. Dwa razy kryt. Spróbujmy się ustawić inaczej. Tylko martwię się, że BZ-ka mi. No, BZ-ka może nie, ale lew. Jak widać. Co jest? Dobra, dwie bitwy, jedna same kryty. Jak do tej pory, więc ciekawie jest. Od razu BZ-ka we mnie. Oczywiście za 800. Tego się spodziewałem w sumie.
Koniec. No dobra, czyli pierwsza bitwa była względna, druga taka. No ale cóż. To tyle. Udało nam się skończyć maraton. To znaczy, to nie jest to tyle, bo w sumie jeszcze zostaniecie... Wybiorę już tylko dwie bitwy z dzisiaj, bo dwie dostaliście na tym czołgu. Jedna będzie OEM, druga będzie HTN Sixa. I to będzie wszystko na dziś. Także cóż, to tyle. Żegnam się z wami. I do usłyszenia. A PPK-ami spróbujemy na starcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście pojedziemy na przepych. Na heawikownię. W końcu jesteśmy heawikiem, nie? Jakbyśmy tam KW dwójki spotkali. O, jakbym strzelił w taką KW dwójkę z PPK. 75 pancerza. Jakby tak pięknie ten pocisk siadł. Oczywiście losowania tak plus minus 25%, 25 razy 7, 5, 3 dalej, 7, 100, 185 może być, 175 może być więcej. Dalej pinga, kurde, chyba się faktycznie przeniosę na te EU1. Coś kurde dzisiaj serwer stoi na kartoflu. Chyba. Zawsze jest fajny ping na tym serwerze, a dzisiaj jak na razie słabizna. Houston, Houston, mamy problem. 170, o, 200 pingu. Ale Houston, Houston, bo jeszcze nie wyspotowali kawałków, Churchillka. Żeby mi zaraz taki dalej nie wyjechał. Dobra, jest jeden kawuk. Raczej go na hita nie ściągnę. Jest drugi kawuk. I są Churchille na środku. Road Destroyer, okej. Dobra.
Uuu, ładny strzał Fury. A Fury jest chyba na awku. Ale to był piękny strzał. Takich strzałów to więcej w tej bitwie, panie. Jebut, ammo. O, teraz nie polosowało. Dobra, 1500. Łohoho. Ale to był piękny strzał tego. No dobi, to ja się zajmę jakimś Churchillem, drugą KW2. No i pięknie, 2290. Czy tego Churchilla... Churchill chyba bokiem stoi. Nie no, ja się chyba zaraz faktycznie na to. O, siadło. Okej. Okay. To w sumie to jest śmieszne, że jeśli Joik zaczyna fragowanie, to od razu wszystko na niego się skupia, bo ej, on fraguje, trzeba się go pozbyć. Chyba wiecie co, dla odmiany przerwę o 19 zrobię. Taką dłuższą, z półgodzinną albo i lepiej. Zresztą zobaczymy. Ważne, że już dzienne minimum jest. Zostało 3 etapy do końca.
Okej. Ciekawe co za... O, działo 8, 8 piątkę masz. To niedobrze dla ciebie. Bez penetracji? Mhm. Okej, ojej, wrócił. Okej. To mnie Arto dobije. Nie. Z PPK próbowała mnie sięgnąć. No coś ty, to wy powinniście podjechać, a ja nie ja się cofać. Kurde PPG. Ja przebiłem. Okej. Ale tego już przebiję. Zorientował się? Co to za aktor? No cóż. Okej. 1977, dwa flagi. Może tą bitwę też zapiszę tylko po to, żeby... Bo tam były bitwy po 1800, to którąś słabszą za 1000. No nie, jeszcze ja dzisiaj nie ten. Nie spisałem aż tak dużo bitew, a to tym bardziej ją zapiszę. A czemu mi się zdawało, że ja 5 bitew zrobiłem? Spisałem. Ci to SP. To cześć. <laughs> 3 fragi. Któryś mnie pewnie będzie próbował stąd dziad wyjąć. Ale będąc na siódemkach, kurde, przepchnąłem praktycznie sam całego kina. Jak ja lubię takie rzeczy.
Okej.